FabrizioRomano potwierdza, odejście Lewandowskiego z Barcelony po sezonie to realna możliwość. FabrizioRomano zabrał głos w sprawie Roberta Lewandowskiego. Ogień. To, co ujawnił o jego przyszłości w Barcelonie, zaskoczyło wszystkich. Konkretne szanse i realna możliwość. Po doniesieniach hiszpańskich mediów, które ogłosiły, że Robert Lewandowski pożegna się z FC Barceloną z końcem sezonu, głos zabrał Fabrizio Romano, jeden z najbardziej zaufanych dziennikarzy na rynku transferowym. Włoski ekspert w filmie na swoim kanale na YouTube potwierdził, że sprawa nie jest czarno-biała. Romano ogłosił, są konkretne szanse, że Lewandowski odejdzie z Barcelony po zakończeniu sezonu. To realna możliwość, wie to piłkarz, wie to klub. Tym samym Lewandowski jest na wylocie, ale sytuacja jest bardziej złożona, niż sugerują to hiszpańskie nagłówki. Brak oficjalnych kroków i złożoność sytuacji. Romano podkreśla, że choć odejście jest realne, nie zaszły jeszcze żadne formalne kroki, które przesądzałyby o rozstaniu. Sprawa jest skomplikowana ze względu na wysoki poziom sportowy, jaki Lewandowski, mimo swojego wieku, wciąż prezentuje. Stanowisko klubu. Na dziś nikt z Barcelony, ani prezes, ani dyrektor nie powiedział Lewandowskiemu wprost, że to koniec, wyjawił Romano. To sugeruje, że klub nie podjął jeszcze ostatecznej decyzji. Stanowisko piłkarza: nie przyszedł do klubu i nie powiedział, odchodzę po zakończeniu sezonu. Brak oficjalnego komunikatu jest kluczowy. Choć w tle trwają spekulacje, prawnie i formalnie, obie strony pozostają w kontakcie i nie ogłosiły żadnego werdyktu. Priorytet numer 1 – sezon i trofea. Najważniejszą informacją, jaką przekazuje Romano, jest wspólny priorytet Barcelony i samego Lewandowskiego, pełne skupienie na trwającym sezonie. Włoch kładzie nacisk na determinację Polaka. Skupienie. Moje informacje są takie, że Barcelona jako klub, trener, prezes, dyrektor, wszyscy inni oraz sam Lewandowski są całkowicie skupieni na tym sezonie. Motywacja Lewandowskiego. Polak wierzy, że w tej drużynie może rywalizować o wszystkie trofea, jest o tym przekonany. Sam piłkarz odsuwa sprawy kontraktowe na drugi plan. Planowanie przyszłości, teraz gdy rozgrywa bardzo ważny sezon w Barcelonie, nie jest w jego stylu. Przyszłość ma zostać rozstrzygnięta w dogodniejszym terminie. Wolny agent i ostateczny werdykt. Romano potwierdza, że Lewandowski jest świadomy możliwości odejścia, w tym również jako wolny agent w 2026 roku, kiedy wygasa jego kontrakt. Jednak dziennikarz podsumowuje sytuację bardzo klarownie, nic nie zostało zakomunikowane ani żadne decyzje podjęte. Czy odejście Lewandowskiego po sezonie, red.
Jest możliwe? Na pewno. Ale nie jest przesądzone, bo nie zostało potwierdzone ani nie zapadły żadne decyzje między stronami, to jest ostateczny werdykt Romano. Do końca sezonu Robert Lewandowski rozegrał 9 meczów dla FC Barcelony, strzelając 4 gole, co potwierdza jego dobrą dyspozycję. Decyzja o jego przyszłości zależy od tego, jak potoczą się losy klubu i samego zawodnika w najbliższych miesiącach. Chciałbyś, abym porównał stanowisko Fabrizio Romano ze słowami agenta Lewandowskiego, Piniego Zahaviego, z poprzedniego artykułu? Lewandowski ostro do krytyków. Mówienie, że nie chce biegać, to są bzdury. Robert Lewandowski nie wytrzymał. Po meczu z Litwą odpowiedział wszystkim krytykom i zrobił to bez ogródek. Symbol kolizji hiszpański. Powrót do kadry i ciążąca porażka w klubie. Robert Lewandowski przybył na zgrupowanie reprezentacji Polski w trudnym momencie, świeżo po druzgocącej porażce FC Barcelony 1-4 z Sewillą, do której sam się przyczynił, marnując rzut karny. Sytuacja ta tylko zaostrzyła głosy w hiszpańskich mediach, sugerujące, że jego czas w Katalonii dobiega końca, a Barcelona powinna szukać młodszego napastnika. Po udanym zgrupowaniu i strzeleniu kluczowego gola Litwie 2-0, kapitan kadry postanowił odpowiedzieć krytykom w wywiadzie dla TVP Sport, wywołując poruszenie w Hiszpanii. Reakcja na zarzuty o brak sił i pressingu. Główny zarzut, jaki spadł na Lewandowskiego w ostatnich tygodniach, dotyczył jego rzekomo mniejszego zaangażowania w grę, zwłaszcza w aspekcie biegania i pressingu, elementach kluczowych dla stylu Barcelony. Polski napastnik ostro skontrował te insynuacje. Każdy, jak ktoś szuka u mnie jakiegoś aspektu, który powoduje, żeby coś wyjaśnić, to zawsze powie, że stary, nie potrafi biegać albo nie chce mu się biegać, albo nie pressuje. A to są bzdury, wystarczy zobaczyć na ilość przebiegniętego dystansu, czy to ile biegam, wypalił Lewandowski. Piłkarz jasno wskazał, że krytycy wykorzystują jego wiek, 37 lat, jako wygodny argument, by podważać jego osiągnięcia, zamiast analizować fakty. Ta wypowiedź odbiła się szerokim echem. Kataloński Sport ocenił, że polski napastnik Barcelony uważa, że ci, którzy patrzą na jego wiek, nie zwracają uwagi na jego osiągnięcia. Akceptacja zmniejszenia minut, ale nie utraty formy. Lewandowski przedstawił trzeźwą ocenę swojej sytuacji, akceptując konieczność zarządzania obciążeniami, ale stanowczo broniąc swojej formy fizycznej. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że w moim wieku mniejsza liczba minut może mi pomóc w perspektywie sezonu. Jednocześnie Polak odrzucił łatkę ofiary swojego wieku, podkreślając, że wciąż jest na najwyższym poziomie. Nie chcę powiedzieć, że jestem ofiarą mojego wieku, ale są osoby, które potrafią to wykorzystać.
Zaznaczył, że nie oczekuje gry w każdym meczu przez pełne 90 minut, ale ma pełne przekonanie co do swojej sprawności, gdy już pojawi się na murawie. Fizycznie ciągle na treningach wyglądam dobrze, ciągle się wyróżniam, zadeklarował kapitan kadry. Konfrontacja i powrót do Barcelony. Wypowiedź Lewandowskiego jest jawną deklaracją walki i sygnałem wysłanym zarówno do mediów, jak i do sztabu szkoleniowego Barcelony, że wciąż ma wiele do zaoferowania. Po udanym zgrupowaniu i strzelonym golu, wraca do Hiszpanii z podbudowaną pewnością siebie. Polak powróci do akcji w barwach FC Barcelony w sobotę 18 października, kiedy jego zespół zmierzy się u siebie z Gironą o godzinie 16:15. Będzie to dla niego pierwsza okazja, by na boisku potwierdzić swoje słowa i dać odpowiedź krytykom. Chciałbyś, abym przeanalizował, jak te słowa Lewandowskiego mogą wpłynąć na jego relacje z trenerem Barcelony i hiszpańską prasą w kontekście zbliżających się kluczowych meczów?